Dzień dobry, dzień dobry. Więc ja, ja rozpocznę. Ja przede wszystkim opowiem o osobach, które zgłosiliśmy do programu, który ruszył w Warszawie, czyli oparty o metodę Najpierw Mieszkanie, który trwa czternaście miesięcy tutaj i kończy się w czerwcu. Nasi panowie kończą program akurat w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego i zobaczymy, co dalej. Marta postanowiła, to tak tytułem wstępu, stworzyć wywiady z panami, jak się obecnie czują w mieszkaniach i jak trafili w ogóle do mieszkań. A ja opowiem o po prostu przypadkach, jakie osoby zgłosiła, zgłosiliśmy jako fundacja. Marta robiła wywiady z czterema panami, w tym myśmy zgłosili do programu trzech, później kolejne osoby, które jeszcze nie dostały się do projektu. Natomiast trzech z czterech panów zostało właśnie zgłoszonych przez nas. Pierwszy pan to osoba trzydziestopięcio-trzydziestosześcioletnia, bo za chwilę kończy trzydzieści sześć lat. Jest osobą ze średnim wykształceniem, natomiast z niesamowitym talentem do grafiki komputerowej i, i informatyki. Natomiast jest osobą z uzależnieniem. Jest osobą, która jest obecnie po zakładzie psychiatrycznym i z diagnozą zaburzeń osobowości i ze stanami psychotycznymi poalkoholowymi i ponarkotykowymi. I nie był w stanie wziąć, że tak powiem się, jak to mówią kolokwialnie niektórzy w usługach pomocy społecznej, wziąć się w garść, się ogarnąć. Został zgłoszony do programu, trafił do niego w lipcu tego roku. Bezpośrednio właściwie ze szpitala psychiatrycznego to się udało podczas, udało się tak akurat to, że tak powiem, że tak, że to poszło gładko. <laughs> Tutaj to myślę, że Marta dalej powie panu, ja przedstawię kolejnego. Kolejnym panem jest osoba, <clears throat> która ma czterdzieści pięć lat, z wykształcenia jest technikiem budowlanym, również z uzależnieniem od alkoholu. Obecnie w terapii. Terapia jest skoncentrowana na kontroli spożywania. W terapii jest dość krótko, natomiast przed rozpoczęciem programu absolutnie się zarzekał, że nigdy w życiu nie pójdzie na terapię. Nie odbywał nigdy w życiu wcześniej terapii i dopiero podczas procesu, jak trafił do mieszkania, zdecydował, że chce coś zrobić dalej, gdzie jakby z założenia panowie generalnie wszyscy, których przedstawię i z którymi Marta miała do czynienia, uciekali przed systemem pomocy społecznej, przed nami też uciekali w fundacji, ale po jakimś czasie wracali i, i, i mówili, co tam się wydarzyło. I w ten sposób trafili właśnie do mieszkań, bo jednak zdecydowali się nam zaufać. I wszyscy twierdzili, że nigdy nie przestaną pić, a mają...
Nie wszyscy mieli rację.
Nie wszyscy <laughs> mieli rację. Więc na pewno ograniczyli picie. A to, to zaraz może powiem, jeszcze dokończę. I jest jeszcze jeden pan, którego zgłosiliśmy. Pan około pięćdziesiątego roku życia, z wielkim talentem malarskim i artystycznym, po szkole zawodowej, z, z recydywista i, że tak powiem, raczej mocno uciekający. Był, była trudność z, w końcu z usiedleniem go, żeby przybywał do fundacji regularnie i żeby mówił, co się wydarzyło i żeby mu jakoś pomóc. Przed trafieniem do mieszkania był w okresie abstynencji. On akurat jak trafił do mieszkania, to się tak naprawdę posypał, bo wróciły różne demony związane z przeszłym życiem. Obecnie znowu w fazie trzeźwienia. Jeżeli właśnie wrócę jeszcze, zanim przekażę Marcie, to to jest dosyć, mówi się, istotny problem, wydaje mi się, w kontekście osób uzależnionych. I to, jak pamiętam, ostatnio Piotr Olech na spotkaniu Federacji w Gdańsku mówił, że większość osób trafia do mieszkania i samoistnie przestaje pić albo mniej pije. I absolutnie nasze doświadczenia są podobne, że panowie zmniejszyli ilość spożywanego alkoholu, mimo tego, że wiele rzeczy jakby się dzieje i raczej bym powiedziała, że piją kryzysowo, piją bardziej szkodliwie. W momentach, kiedy coś się nowego wykluje, czyli nagle się okaże, że jest kolejny dług do spłacenia, albo się okaże właśnie, że jest jakaś sprawa karna, albo jeżeli się okaże, że nie wiem, osoba z rodziny nie żyje, natomiast na co dzień starają się, jak to oni mówią, trzymać fason. Ale tak jak mówię, też twierdzili, że absolutnie nigdy w życiu na żadną terapię nie pójdą, bo nikt nie będzie im mówił, co mają zrobić i oczywiście jak sobie sami, tak, jak sobie sami nie pomogą, to nikt im nie pomoże i nikt im nie będzie gadał, co oni mają robić. No to myślenie się zmieniło gdzieś w tym całym procesie, bo okazywało się, że jednak sobie sami nie dadzą rady. No i tutaj gdzieś było to takie pijanie szpilki, że a może to trzeba z kimś porozmawiać, a może trzeba porozmawiać.
A to opowiedzieć, jak wygląda takie spotkanie z terapeutą na samym początku. No i jakoś poszło. I część z panów, właściwie wszyscy, których zgłosiliśmy, są w terapii e, uzależnień. E, Powiedzmy, że na swoich jakichś tam zasadach, bo tak jak mówię, część z nich twierdzi, że absolutnie abstynencji nie będzie utrzymywało, natomiast no, z tą kontrolą picia na ten moment bywa różnie. Niektórzy uważają, że nie jest to możliwe. Panowie na ten moment twierdzą, że jest to możliwe, więc niech próbują, może sami za jakiś czas dotrą do tego, że na przykład nie są w stanie kontrolować spożywania i dotrą do tego, że są abstynencji. Jeżeli chodzi o redukcję szkód, no bo głównie to zakłada program, no to to, co ja widzę ze swojej perspektywy, to to, że nie nadużywają, że tak powiem, służb, czyli jeżeli spożywają, to najczęściej właśnie w mieszkaniach. Nie ma interwencji policji, nie ma jeżdżenia na Kolską, do nas tutaj na Izbę Wytrzeźwień, już teraz mówię w skrócie, tak, do Sodonu nie ma, że tak powiem, bodajże jeden z panów na przestrzeni tego, jak jest ponad pół roku w programie, to był raz. Z reguły trafiał do Sodonu tak średnio no, cztery razy w miesiącu, no tak wychodzi raz w tygodniu minimum. Więc jeżeli chodzi o te koszta społeczne, to na pewno się zmniejszyły. I, i ja myślę, że to przede wszystkim w ten sposób widać. Część z panów, tak jak jeden z panów po prostu na ulicy bardzo, że tak powiem, rozrabiał i też nadużywał, że tak powiem, gościnność dołka. No to już po prostu spożywa w domu i jakby tego nie ma, nie ma też jakby awantur, więc sąsiedzi się na razie na ten moment, z tego co wiem, nie skarżą. Więc tutaj widać, że ewidentnie odkąd trafili do mieszkań, ta redukcja szkód po prostu jest trochę samoistnie. Jakby ja tutaj nie chcę oceniać tutaj pracy z nimi, myślę, że od tego jest ewaluacja. Więc, ale myślę, że dużo sami z siebie po prostu dali, a myślę, że już kwestia wywiadów, ja mówię o swoich obserwacjach, a już to, co panowie powiedzieli, to przekaże Marta. Dziękuję.
Tak, ja bym jeszcze tylko dodała, bo Kasia mówi o czterech panach i ten, ten czwarty pan to pojawiał się u nas w fundacji, ale nie przez nas został zgłoszony. Natomiast o nim wiemy tylko tyle, że ma, znaczy ty, ty, tylko tyle i aż tyle, a, a tyle chcę Państwu powiedzieć dzisiaj, że ma czterdzieści trzy lata i od dziesięciu był osobą w kryzysie bezdomności. W każdym razie tytuł naszego wystąpienia to Mieszkanie i co dalej, ale zanim o tym, to ja się cofnę do roku dwa tysiące szesnastego, a to był taki czas, kiedy ze, ze studentkami z Koła Naukowego Pracy Socjalnej Pozytyw robiłyśmy Wywiady przy Dworcu Centralnym w czasie naszej poniedziałkowej wydawki i to był ten piękny jeszcze czas, kiedy z naszej wydawki korzystało chyba sto dwadzieścia osób. Jak się sto pięćdziesiąt trafiło, to mówiliśmy wow, ale dzisiaj była wydawka. A dzisiaj mamy ile?
Prawie pięćset
czterysta? No właśnie, prawie, prawie pięćset osób. Więc czy się bezdomność zmienia? Tak, zmienia się. Czy się liczba osób w kryzysie bezdomności zmienia? Tak, zmienia się, e, niestety rośnie. W każdym razie w tym dwa tysiące szesnastym roku ze studentkami robiłyśmy wywiady i, i wymyśliłyśmy sobie wtedy takie badanie pod tytułem Życie codzienne osób w kryzysie bezdomności. Tam poruszałyśmy różne wątki, ale jeden z tych wątków dotyczył przyszłości i zadawałyśmy pytania osób będących w kryzysie bezdomności ulicznej, jak wyobrażają sobie siebie. I teraz przeczytam Państwu trzy króciutkie, tak w zasadzie losowo wybrane odpowiedzi. Na razie, nie, na razie nic nie planuję, żyję z dnia na dzień, nie myślę, proszę Pani, o tym, co będzie jutro. Druga osoba, za dziesięć lat, no nie wiem, jak to będzie. Moja babcia żyła osiemdziesiąt trzy lata, a ja nie wiem, naprawdę nie wiem. No i jeszcze jedna wypowiedź. Na razie nie mam planów. Za rok to chciałbym wrócić do domu, a czy to się uda, to zobaczymy. A to zależy od mojego zachowania, ale ja nie chcę o tym mówić. No i tych wywiadów było kilkanaście, tutaj taka, taka krótka próbka i w zasadzie tylko takie wybrane zdania, ale wówczas z tamtej analizy wynikało, że osoby będące w bezdomności ulicznej w zasadzie nie dość, że nie za bardzo mają plany dotyczące siebie na, na kolejny dzień czy na kolejną dekadę, ale też żyją z dnia na dzień. No i te wyniki gdzieś tam pracowały mi w głowie. Zaczęłam się zastanawiać, jak to jest, kiedy osoby z bezdomności ulicznej trafiają do mieszkań. To znaczy, czy to, że już jest się osadzonym w mieszkaniu, czy to w jakiś sposób wpływa na postrzeganie przyszłości. No i postanowiłam odwiedzić naszych, nie wiem, czy mówić beneficjentów, czy byłych beneficjentów, naszych panów. My tak, tak lubimy o nich mówić.
uczestników programu, no naszych panów, tak.
My lubimy tak o nich mówić, na, na, naszych panów. I tutaj jedna z dzisiejszych naszych przedmówczyń, pani Aneta Scharfenberg, mówiła, że kiedy się robi badania, to warto zwrócić uwagę na warunki badania z osobami w kryzysie. Warto zwrócić uwagę na, na warunki, na, na, na stosunek, na, na w ogóle szacunek dla respondentów. Ja na szczęście byłam znaną im osobą i kiedy dzwoniłam, umawiałam się na wywiad, to słyszałam spoko, wbijaj na chatę, więc jakoś tak dosyć wartko szły nam te rozmowy. I chcę jeszcze powiedzieć, że ja głównie koncentrowałam się na tym, jak to jest teraz być w mieszkaniu i też na tym, jak panowie widzą siebie, natomiast próbowałam tak trochę zachęcić ich do eksplorowania przeszłości i zapytać, czy na przykład jakieś praktyki z poprzednich domów albo z miejsca, gdzie się wychowywali, chcieliby przenieść do swoich przyszłych domów i powiem Państwu, tutaj trafiałam na opór. I a propos tego szacunku, ja uznałam, że jednak lepsze będzie nie brnięcie w to, tylko wzięcie tego, ile panowie mówią. Dla mnie odpowiedzią była cisza. Więc ten temat w zasadzie nie został poruszony, nie został zbadany, ale to mi się wydawało korzystniejsze niż jednak jakoś tak na siłę dociskanie i, i, i dociekanie.
No tak, zatem od mniej więcej sześciu miesięcy panowie są w mieszkaniach i, i co się z nimi, co się z nimi dzieje. Zacznę od takiego pytania, które im zadałam, mianowicie, czy czujesz się osobą w kryzysie bezdomności? No i tylko jedna osoba powiedziała, że nie. I to jest fragment jej wypowiedzi. Teraz nie. Teraz to ja się czuję, jakbym normalnie miał mieszkanie. W każdej chwili mam gdzie przyjść. Jest ciepło i na głowę nie pada. Co z pozostałymi osobami? Jedna uważa, że jeszcze się mierzy z kryzysem bezdomności. Hmm, ja się chyba przyzwyczaiłem myśleć, że jestem osobą wychodzącą z bezdomności. Nie czuję się jeszcze bezpiecznie. Dopóki nie zacznę zarabiać normalnych pieniędzy i zarządzać swoim budżetem, to nie będę się czuć całkowicie bezpiecznie. Jestem wychodzący z bezdomności. Pozostałe dwie osoby powiedziały, że w dalszym ciągu czują się, że są w bezdomności. Ten stan się zmieni dopiero wtedy, kiedy będą miały własny lokal i będą miały zarówno jakieś swoje przedmioty w tym mieszkaniu, wymieniano łóżko, ale to łóżko było sprawą wtórną. Nadrzędną sprawą było to, że to mieszkanie, w którym kiedyś mają nadzieję zamieszkać, będzie dane na stałe. Czyli ta perspektywa, że jestem tutaj przez jakiś czas, przez kilkanaście miesięcy, gdzieś tam nad naszymi beneficjentami, użytkownikami programu wisiała. No i jakie mają plany? I zanim odpowiem na to pytanie, to trochę też odwołam się do tego, co Kasia mówiła. Czy panowie już sporo roboty wykonali, chociaż oni sami pomniejszają to, co zrobili? Bo właśnie podjęli terapię w związku z uzależnieniem albo podjęli psychoterapię. Jeden z panów, może nawet nie to, że rozpoczął, ale, ale wrócił do leczenia psychiatrycznego i systematycznie zażywa leki. Panowie ograniczyli picie, panowie regulują sprawy urzędowe. Na przykład jeden z panów wymeldował się, to zresztą też był warunek uczestnictwa w programie. Jeden z panów zamknął swoją działalność, też nie mógł się przez parę miesięcy, kiedy z nami pracował, jakoś, jakoś wziąć do tego. Jeden z panów działa teraz, żeby mieć przyznany stopień niepełnosprawności, no i każdy z nich złożył już wniosek związany z lokalem socjalnym. Więc pe- pewien kawałek pracy wykonali i wziąwszy pod uwagę to, że dotychczas mieszkali na ulicy, mieszkali w namiocie, mieszkali na klatce schodowej, to to jest naprawdę coś, powiedziałabym, mega. Chcesz coś dodać? Nie. Nie. I teraz co do, co, co, co do planów. Z tych czterech mężczyzn tylko jeden ma konkretne plany. Posłuchajcie Państwo. Przede wszystkim to ja liczę na to, że uda mi się działalność rozkręcić. Na razie robię to jako freelancer, choć zamierzam mieć więcej klientów i jakoś to rozreklamować. Mam teraz kilka zleceń, mniejszych, większych. No ale będę mieć dokumenty do pokazania, że zaczynam mieć dochody i to będzie przydatne przy staraniu się o lokal socjalny. Na razie mam działalność nierejestrowaną. Czyli proszę zobaczyć, z jednej strony są pewne pomysły na siebie, ale z drugiej strony konkretne kroki zostały już wykonane.
Jedna osoba przyznaje, że na razie to czuje się w takim zawieszeniu. Ona powiedziała dokładnie, czuje się zamknięty w zamku. To jest osoba, która czeka na wyrok i to w zasadzie lada dzień będzie rozprawa w sądzie apelacyjnym. Tak, w czwartek i od tego wyroku mężczyzna jakoś tak uzależnia swoją przyszłość. Natomiast rozmawialiśmy o tym, co by było, gdyby wyrok był sprzyjający i gdyby to nie było pozbawienie wolności, ale jak to jeden z panów, jak to, jak to on powiedział, gdybym dostał obrączkę, czyli by, byłby to nadzór z elektroniczny. Powiedział, że jego podstawowym celem będzie teraz pójść do pracy i też wymieniał branże, w których by siebie widział. Natomiast dwie osoby planów nie mają. I tutaj dwie króciutkie wypowiedzi. O kurczę, no nie widzę siebie, ja nie patrzę tak daleko. Cisza. Na razie wniosek o mieszkanie złożyłem. I druga odpowiedź, taka powiedziałabym krótka i, i dobitna. Bajzel mam w głowie, ja sam nie wiem, co mam teraz robić. No i co nam te odpowiedzi ukazują? Przede wszystkim to ja złożę taką samokrytykę, yy, która dotyczy tego, że to były jedynie cztery wywiady, ale w zasadzie tylu panów z naszej fundacji póki co w mieszkaniu jest, więc powiedziałabym, frekwencję miałyśmy przy badaniach stuprocentową. Natomiast tych, tych, te, te wyniki z czterech wywiadów to w zasadzie to jest taka, taka, taka tyci próbka, której wyników w żaden sposób nie możemy jakoś szeroko interpretować, więc ja bardzo proszę o to, by traktować je tak jedynie orientacyjnie. I bym powiedziała, że, że te wyniki, znaczy, że jeden pan wie, co chce robić, drugi no, w zasadzie wie, ale czeka na rozstrzygnięcie swojej sprawy, a dwóch panów to jeszcze nie do końca, jeszcze, jeszcze nie wiedzą, co chcą robić. To my te wyniki prawdopodobnie, znaczy my mówię tutaj zebrani i, i śledzący nasze wydarzenie, interpretujemy z pozycji osób domnych. I gdybym ja Państwa zapytała, mili Państwo, co chcecie robić za pół roku, podejrzewam, że większość z Państwa miałaby jakiś pomysł na siebie. I gdybyśmy spotkali się przed wakacjami, czyli wtedy, kiedy nasi panowie będą już wychodzić z programu, to pewnie większość z Państwa by już coś zrobiła, żeby te swoje zgłoszone tutaj pomysły wdrożyć. Weźmy natomiast pod uwagę to, że nasi beneficjenci to są osoby, które żyły w bardzo trudnych warunkach i doświadczały bezdomności przez dziesięć lat i, i czasami tak gdzieś pazurami trzymały się domności, coś podnajęły, tam nocowały u kolegów, ale w zasadzie spanie na klatce schodowej czy spanie w namiocie, w mrozie, to, to nie są dla nich obce sprawy. Więc to, co się dzieje teraz, to ja bym powiedziała, że to jest taki czas, kiedy nasi, yy, nasi respondenci, oni regulują sobie teraźniejszość. Znaczy oni pracują teraz nad tym, żeby wypracować sobie pewien rytm dnia, wypracować sobie pewne nawyki, jakoś uporządkować bieżączkę, przestrzegają terminów spotkań w O P S-ie, przestrzegają terminów swoich sesji. Pewien porządek już zaprowadzili. I to jest coś świetnego, coś, co nie miałoby miejsca, gdyby pozostawali w warunkach bezdomności, czy ulicznej, czy też bezdomności takiej, takiej placówkowej. Musimy kończyć, wiem, ja jeszcze mam dosłownie trzy linijki.
Natomiast wszyscy respondenci mają świadomość, że program trwa czternaście miesięcy i przed wakacjami on się zakończy i żaden z nich nie wyobraża sobie powrotu do, do bezdomności. Zatem pomyślałam sobie, że taka, taka próbka dania takiej, takiej, takiej domności chociażby na chwilę, to jest taki silny bodziec, który motywuje ich do tego, by jednak zawalczyć o siebie. I to, co jeszcze chcę powiedzieć, to to, że nasi respondenci bardzo mocno podkreślali, że oni nie są sami. I oni się bardzo cieszą z tego, że, że mają dostęp do specjalistów. I podkreślali to, że czują się tacy, tacy zaopiekowani. Ja mam nadzieję, że na to pytanie mieszkanie i co dalej, to będziemy mogły więcej opowiedzieć no, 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 no za pół roku. Póki co podkreślamy ich zasoby, trzymamy kciuki, żeby ten czas był dla nich bardzo jaki? Korzystny. O, korzystny. I ty, ty mi... Jeszcze raz? Myślałam, że jakieś słówko tutaj z sali padło, e, pozwalające określić ten czas, który, e, który przed nimi. W każdym razie to nie jest tak, że panowie osiedlili się w tych mieszkaniach i, i tak sobie żyją. Oni coś tam faktycznie ze sobą robią i te małe zmiany trzeba doceniać. Dziękujemy bardzo.